Kochanie, mam ochotę na truskawki z bitą śmietaną.
Hmm?
Mhm.
Czy kiedykolwiek znajdowaliście się w takiej sytuacji? Ja w takiej sytuacji jestem właśnie teraz i niestety, ale nie mam miksera w domu. Za to co mam? Mam wkrętarkę i parę nożyczek. Co możemy zrobić? Na początku musimy usunąć wiertło właśnie z wkrętarki i bierzemy nożyczki. Bardzo prosta sprawa. Bierzemy właśnie ostrzem nożyczek, wkładamy do wkrętarki i zakręcamy. Zakręcamy do tego momentu, aż usłyszymy ten charakterystyczny klik. I oto właśnie mikser stworzony z zwykłej wkrętarki i pary nożyczek. Teraz zobaczymy, jak sprawdza się w ubijaniu śmietany. Na tą okazję mam przygotowany właśnie pięćset mililitrów śmietany i pojemniczek, do którego go wlewamy. I zobaczmy, czy to się uda. Akumulator padł. Jeśli będziemy mieli drugi akumulator, to wrócimy do eksperymentu. Mamy drugi akumulator? Na szczęście mamy jeszcze jeden akumulator, więc się nie zrażamy i wracamy do ubijania naszej śmietany.
I tak prezentuje się już ubita śmietana. Ogólnie zajęło nam to około pięćdziesiąt minut, więc nie jest to najszybciej, ale tradycyjne ubijanie śmietany też nie trwa e, krótko. Natomiast e, kilka rzeczy. Mm, widzicie, jaki syf tutaj narobiłem? E, trochę zajęło mi, zanim wyczułem moc tej wkrętarki, zanim postanowiłem, znaczy po prostu zanim udało mi się dopasować moc do, do tej śmietany, tak aby mi się nie wylewała. W końcu mi się to udało, no po prostu to jest kwestia jedynie wyczucia. Ale kolejna rzecz, bardzo ważna, jeśli używamy wkrętarki, której wcześniej używaliśmy na przykład przy remontach, ona jest brudna. Dlatego musimy ją oczyścić, tak aby paprochy nam nie wpadły do śmietanki. No i co mogę powiedzieć? Smacznego. Kochanie, chcesz trochę?